Dlaczego mówi się o każdym dniu i był wieczór, i był poranek? Wajchi eref, wajchi woker. Po to, żebyśmy my wiedzieli, że nie ma dnia bez nocy i nie ma nocy bez dnia i niemożliwym jest oddzielić jedno od drugiego. I tutaj należałoby odesłać, dać odnośnik do Szlawej Hasulam, gdzie jest cały piękny rozdział na ten temat i wyjaśnienia Rabasza. Do tych właśnie tutaj słów. Nie ma dnia bez nocy i nie ma nocy bez dnia. Nie mogą te dwie linie świecić, nie łącząc się ze sobą. Nie może być samo Hasadim i nie może być sama Chochma w lewej linii. I też tutaj mamy naukę z tego wyciągniętą. My nie możemy cały czas przebywać tylko w prawej linii i mówiąc, nie ma nikogo oprócz niego, jest tylko Stwórca i wszystko jest pięknie i ja jestem szczęśliwy, ja w niego wierzę i ja w tej wierze i w tej szczęśliwości sobie tak jestem, jak taka krówka na pastwisku i nic mnie więcej nie obchodzi. Jest pięknie. Nie, tak nie może być. My musimy być w tej prawej linii, ale musimy przechodzić w lewą. W prawej linii musimy być więcej, dłużej, bo ta prawa linia nas chroni tak naprawdę, bo prawa linia to jest właśnie skrócony parcuf. To jest stan katnut. To jest stan, w którym to światło chochma do nas nie dochodzi, my nie dopuszczamy go do siebie. I dlatego jesteśmy bezpieczni, ponieważ nie ma pokusy. My jesteśmy tylko w oddawaniu. Natomiast nie możemy być cały czas, musimy przechodzić na miarę naszych możliwości, chociaż na chwilę przechodzić w lewo, w linię sądu, gdzie jest to światło. W tę linię ciemności, kiedy odczuwamy brak, kiedy się uczymy, kiedy zadajemy pytania, kiedy przychodzą do nas wątpliwości, kiedy przychodzą do nas różnego rodzaju nasłodzenia, które są zabronione, które chciałoby się wchłonąć, posmakować tą rozkosz dla samego siebie, żeby się napełnić. I kiedy one przychodzą do nas, to my w tym momencie musimy natychmiast uciekać znowu w prawo. Nie można za długo w lewej linii pobyć. Nie ma takiego mocarza, który byłby w stanie długo pobyć. Trzeba zawsze uważać, żeby za długo w niej nie być, bo ona człowieka może po prostu pokonać. Nawet największych pokonuje. I dlatego zawsze trzeba uciekać w prawo. Znowu oddawać się tej wierze, temu wysławianiu Stwórcy. To jest cała praca właśnie, która łączy te linie.
I muszą być obydwie. Nie można być albo tylko w jednej, albo tylko w drugiej. I dlatego ludzie, którzy są tylko w jednej, tylko w wierze, jak to się mówi często, jak to Raw często powtarza, w wierze poniżej wiedzy, oni nie mogą iść. Oni są tylko jakby ludźmi, którzy mają jedną nogę. Nie można też być, jeżeli ktoś jest tylko w wiedzy, tylko w lewej linii, tylko zdobywa wiedzę, a wiary u niego nie ma. Nie ma tego wysławiania, tego oddania się. On też ma tylko jedną nogę. Trzeba mieć obydwie. I wtedy one dwie mogą iść.